Witam serdecznie, szanownych Państwa. Teraz to już na pewno możemy mówić o totalnym niedowierzaniu i szoku. Proszę zobaczyć, co się stało na wykresie, a właściwie co się stało z ceną funta brytyjskiego do złota. Obecnie mamy sytuację, w której funt brytyjski totalnie się zawalił. Weźmy minutowy wykres, godzinowy. Proszę zobaczyć, co się stało, co się wydarzyło. 2291 funtów i 73 pensy brytyjskie. Jest to totalne niedowierzanie, jest to totalny szok. Co będzie dalej się działo z funtem brytyjskim? To już jest prawie, to oznacza, że funt brytyjski zawalił się właściwie do 2300 funtów brytyjskich, czyli właściwie mamy do czynienia prawie z nową setką, otwartą setką, czyli jedna uncja złota wzrosła do 23 setek funtów brytyjskich. Proszę zobaczyć, w roku mamy tutaj rok 2006. To jest naprawdę gigantyczny wzrost. Tutaj zaraz pokażę rok 2006, tu są tygodnie. Proszę bardzo, w roku 2006 jedna uncja złota kosztowała mniej niż 3 setki, 298 funtów brytyjskich, a dzisiaj jedna uncja kosztuje 23 setki, prawda? 23 setki funtów brytyjskich, czyli 2300 funtów brytyjskich, 300 funtów brytyjskich na 2300 funtów brytyjskich, 3 setki, 23 setki. No, szanowni państwo, to jest taka różnica, że każdy Polak wie, jak to jest po 3 setkach, a po 23 setkach to już chyba nikt nie wie, jak to jest. Zanim przejdę dalej, zapraszam do subskrybowania, zapraszam do klikania łapeczki w górę, zapraszam do merytorycznego komentowania, zapraszam do udostępniania tego filmu, gdzie się da. Wyślijcie go swoim znajomym, bez was nic się nie stanie. Jeżeli wyślecie to swoim znajomym, udostępnicie, dacie subskrypcję, zanotyfikujecie, klikniecie notyfikuj wszystko, zakomentujecie, ten film poniesie się przez YouTube, YouTube go wybije na główną stronę i ludzie się dowiedzą, co się w rzeczywistości dzieje na świecie, bo w rzeczywistości Polacy, my Polacy nie wiemy, co się dzieje na świecie. Tych informacji, tego, co ja wam mówię, nie usłyszycie w żadnej telewizji, nie usłyszycie tego, co ja mówię w Polsacie, w TVN-ie, w w reżimowych mediach TVP, nie usłyszycie tego w radiach sponsorowanych z naszych podatków, ze spółek Skarbu Państwa i z tego wszystkiego. Nie usłyszycie w tym medialnym bagienku, szanowni państwo, nic, co miałoby jakikolwiek tak naprawdę wydźwięk, który może pokazać wam prawdziwą rzeczywistość. Tam tylko jest nawalanka, co powiedział Kaczyński na Bolka, a Bolek na Kaczyńskiego. No i co się stało, gdy wtrącił się Rudzielec. Szanowni państwo, taka jest rzeczywistość, jeżeli chodzi o Polskę. No i dlatego zapraszam o to wszystko, o co prosiłem. I zanim przejdę dalej, oczywiście wezmę swojego ukochanego łyka kawy. No i jedziemy, szanowni państwo. Na samym początku chciałbym prosić o może lekkie wybaczenie, bo nie wiem, tam 20 godzinę nie śpię, czy tam 24, nie wiem. No jestem trochę zmęczony, no ale damy radę razem, bo to jest bardzo ekscytujące, co się dzieje i nie mogę czekać do jutra, muszę nagrać to dzisiaj. I tak uważam, że nagrałem ten film o te kilkanaście godzin za późno, o wiele godzin za późno, no ale nie było jakoś czasu, więc tutaj ostatnimi siłami, ostatnimi łykami kawy jakoś damy radę. Przechodzimy, proszę zobaczyć, co się dzieje. 23 setki, rozumiemy to, 2300 funtów za jedną uncję złota. Tak właśnie zapada się funt brytyjski, tak właśnie zapadają się emerytury Brytyjczyków. Tak właśnie dzieje się w Wielkiej Brytanii i musimy to wreszcie zrozumieć. Musimy my jako naród wpoić sobie taką podstawową zasadę, że funt brytyjski nie jest żadną i nie był twardą walutą. Nie jest twardą walutą, nie był twardą walutą, nie jest twardą walutą i nie będzie twardą walutą na 99,9%, bo zawsze coś tam może się wydarzyć, prawda? Zawsze z każdym krajem. No ale no na 100% nie będzie twardą walutą. Dlaczego? Ano dlatego, że tylko od 2006 roku z 3 setek na 23 setki. To jest blamaż, szanowni państwo, funta brytyjskiego. To jest blamaż. Jeżeli ktoś wam wpaja, że jest inaczej, że nie, no to nie da się, bez sensu coś takiego słuchać, bez sensu z czymś takim polemizować. I to nie jest tak, że to tylko do złota, bo złoto powiedzmy drożeje mniej lub bardziej do wszystkiego. No ale jeżeli weźmiemy tego funta Proszę zobaczyć GBP Chief do franka szwajcarskiego. Zobaczymy, jaka jest sytuacja tutaj. No to widzimy, szanowni państwo, 1001,13, prawda? Za jednego funta, 1,13 franka szwajcarskiego. To oczywiście jest film o złocie, szanowni państwo, tylko pokazujemy tutaj w funcie brytyjskim ze względu na to, że no 1,5 miliona Polaków te funty brytyjskie posiada. Drugie 1,5 miliona Polaków tym funtem brytyjskim jest zainteresowana, co jest totalną bzdurą, no bo te 1,5 miliona Polaków z Wielkiej Brytanii, no niestety, chcący, niechcący, nie mówię, że wszyscy oczywiście, zatruwają, szanowni państwo, sferę informacyjną poprzez wpajanie Polakom i samym sobie, że funt brytyjski to twarda waluta, a w rzeczywistości to kupa gówna. No proszę zobaczyć, prawda, w roku 74 1 milion funtów brytyjskich wynosił 6,6 milionów franków szwajcarskich. No dzisiaj to jest tylko 1,1 miliona franków szwajcarskich. No ale to w 20 roku to było 1,04, 1 do 1, tak? Czyli niegdyś za 6,6 miliona franków szwajcarskich w 74 roku można było kupić tylko milion funtów. Dzisiaj za 6,6 miliona franków szwajcarskich właściwie kupisz 6 milionów funtów, a czasami 6,4 miliona funtów w zależności od tego kursu. Znaczy czasami było to dwie sytuacje takie się zdarzyły, chociażby na tym wykresie, że tak było. No i to jest totalna zapaść funta brytyjskiego. O tym na świecie już dawno ludzie wiedzą i dlatego powstały takie miejsca jak, tylko Polacy tego nie wiedzą jeszcze ogólnie, no i dlatego powstały takie miejsca jak Hongkong, powstały takie miejsca jak, wiecie, no Malezja, tam są te miasta, prawda, szanowni państwo, powstała Singapur, no i wiele, wiele innych rzeczy powstało, szanowni państwo, bo ludzie wiedzą, nie obracają się na innych, tylko robią swoje, tylko Polakom coś się ciągle wydaje, bo mamy propagandę, bo polskie media nie należą do Polaków, a reżimówka, Tuskowa reżimówka, która wcześniej była kaczystowską reżimówką, no przecież tam sami jeden wielki bełkot jest, prawda? Trzeba zamknąć te TVP, zlikwidować, sprzedać Polakom i niech Polacy tym zarządzają, a nie partie polityczne, szanowni państwo, z których tylko co następna korupcyjna świnia się wyłania i złodziej. No taka rzeczywistość, szanowni państwo. Ale to nie jest film o funcie brytyjskim, dlatego przejdźmy dalej, no i zobaczmy, co się dzieje ze złotem, na przykład do euro, XAU, EUR.
Zobaczymy, szanowni państwo, i proszę bardzo, co się dzieje. Też jest zwyżka gigantyczna. Proszę bardzo, weźmy godzinowy wykres. To jest 30-minutowy. Weźmy minutówkę i proszę bardzo, szanowni państwo, 2762 euro. Też gigantyczny, proszę bardzo, 3 lutego 2762 euro. 2762 euro. I proszę bardzo, teraz powiększę, 30-minutówka, godzinówka, szanowni państwo, nowy rekord w euro. Więc to też tak nie jest, prawda? W euro też mamy nowy rekord. No z tym, że no, w euro jest rekord też nowy, tylko że rzecz jest w tym, iż no, w euro, w strefie euro, no w wielu krajach inflacja to 1%, 1,5%, mniej niż 1%, oprocentowanie kredytów hipotecznych to 3%, no a funt brytyjski i tak zawala się tak samo jak euro do złota, a właściwie nawet mocniej, no ale tam, no właśnie w Wielkiej Brytanii dodatkowo nie dość, że ten funt się zawala, to ludzie płacą gigantyczne odsetki, tak, bo oprocentowanie, wiecie, w strefie euro spadło do 2,9, Europejski Bank Centralny obniżył do 2,9. W Wielkiej Brytanii mamy sytuację, w której oprocentowanie to 4,75. Ja nie mówię, że w Polsce jest ok, bo to jest 5,75, no ale teraz porównujemy funta brytyjskiego do euro, a gdzieś tam ludzie dalej potrafią opowiadać, którzy mają zasięgi, nie mówiąc już o tych przygłupich finansowo-gospodarczych mediach, tylko z nazwy, że na przykład potrafią palnąć, że funt brytyjski to lepsza waluta. No ja wtedy się pytam, no panie finansisto od wczoraj, jak jest lepsza waluta? Jeżeli szwajcarski frank to 0,5 oprocentowanie, a funt brytyjski to 4,75, to która waluta jest lepsza? No teoretycznie by powiedzieli, no tak, no w funcie brytyjskim dostanę więcej pieniędzy za oprocentowanie. No tak, tylko że geniuszu, szwajcarski bank ma 0,5, bo może mieć 0,5. Kredyty mają darmowe właściwie na 1%, a w Wielkiej Brytanii na 6%. Czyli gigantyczne odsetki płacą. Tak, ludzie trzymają pieniądze w pieniądzach i jakieś te odsetki dostają, ale one nie są duże i trzeba od nich płacić podatki i tak dalej, ale finalnie i tak przecież normalnie pieniędzy się nie trzyma w pieniądzach. Pieniądze się wydaje. Nawet jak się ma firmę, to się wydaje, że mieć koszt.
To są takie geniusze, prawda? I mówię geniuszu, jak funt brytyjski może być lepszy od euro, geniuszu finansowe, ekonomiczno-gospodarcze od wczoraj, po 5-minutowym kursie swojego przygłupiego redaktorka, jeżeli funt brytyjski traci do euro od dawna. Kiedyś 1000 funtów to było 1800 euro. Dzisiaj 1000 funtów to jest prawie 1000 euro, tam 1200, 1100, w zależności. To są geniusze, prawda? Geniusze, geniusze, które się wykluły 5 minut temu, bo im powiedział coś jakiś śmieszny redaktorzyna, który się narodził przedwczoraj. To są tego rodzaju ludzie, prawda? No to co? No to im wyższe oprocentowanie, to lepiej? No nie do końca, prawda? No bo wyższe oprocentowanie oznacza, że gospodarka generalnie może oznaczać, że jest w zależności, ale generalnie głównie w większości sytuacji oznacza, że gospodarka ma problem. No to jeżeli mamy franka szwajcarskiego oprocentowanego 0,5%, no to teoretycznie to jest źle pod tym kątem, bo mało dostaniesz na koncie, ale sam frank szwajcarski, zakładając, że frank szwajcarski zyskuje, bo frank szwajcarski zyskuje do wszystkich walut, no bo on ogólnie zyskuje, prawda? Czyli funt się osłabia, euro się osłabia, złotówka się osłabia, czyli mając 10 tysięcy franków szwajcarskich, ty masz coraz więcej kawałek po kawałku tych złotóweczek, prawda? I pokazałem to na wykresie franka szwajcarskiego do euro 1970, do funta od 1974 roku do roku dzisiejszego. Tak? Czyli przez 50 lat z 6,6 na 1 właściwie, tak? No kiedyś, żeby kupić milion funtów, musiałeś wydać 6,6 miliona franków szwajcarskich. Dzisiaj, żeby kupić milion funtów, to wydajesz tylko milion franków szwajcarskich, no 1 100 000, nie? To tak jak dzisiaj, to tak jakby dzisiaj złotówka, to tak jak dzisiaj, żeby kupić milion funtów, to trzeba wydać, wiecie, no 5 milionów złotych powiedzmy, tak? Jeżeli liczymy, że funt jest po 5 złotych. To tak jakby za 50 lat, żeby kupić 1 milion funtów, wystarczyło wydać, bo to tam z 6,5 na 1 dzisiaj, no to z 5 na 0,7, czyli to tak jakby polska złotówka umocniła się tak mocno, że 1 milion funtów kosztowałby za 50 lat 700 tysięcy złotych, nie? Czyli wiecie, no, to jakby no, 6 zł już kosztował ostatnio, to jakby z tego 6 zł umocnił się na 1, czyli za milion złotych byśmy kupowali milion funtów.
No i to się dzieje też z euro. Euro jest niżej oprocentowane, a funt brytyjski się zawala. A dlaczego tak jest? Bo M3 funta brytyjskiego szybciej generalnie się zwiększa. M3, czyli money supply, czyli więcej drukują, więcej wytwarzają i tak dalej. Tego funta brytyjskiego. Dlatego on się mocniej zawala. Na tym to polega generalnie, między innymi oczywiście. Bo M3 w innych też się zwiększa, ale mniej na przykład. No i mamy sytuację, w której, no wiecie, no w euro się zawala, mało dostaniemy oprocentowania w euro, no tak, ale jeżeli weźmiemy, no to tak, euro zyskuje do funta i to jest ta rzecz i jest inflacja niska, więc wyobraźmy sobie, że jutro funt brytyjski obniża swoje oprocentowanie do poziomu Europejskiego Banku Centralnego ECB, European Central Bank. I wyobraźmy sobie, że to się dzieje, że jutro Bank of England, czyli Bank Anglii, obniża oprocentowanie z 4,75 na 2,9. <laughs> To jest, wiecie, 2% to jest szok by był jakiś. Naprawdę, żeby był to ja, wiecie, ja chciałbym, znaczy się, nie to, że chciałbym być świadkiem, ale bo to jest bardzo interesujące, co by się stało, gdyby na przykład doszedł do władzy jakiś koleś w Wielkiej Brytanii i on by miał władzę na przykład nad Bankiem Anglii i po prostu tak sobie poszedł i sobie obniżył jutro. Wiecie, by doszedł i... Nie mówię, że chciałbym, żeby to się stało, ale chciałbym to zobaczyć. Chciałbym zobaczyć ten efekt, czy on będzie taki, jak po prostu jest to przewidywane. To tak jakby w Polsce przyszedł, nie wiem, jakiś koleś do Narodowego Banku Polski, tam pan profesor Glapiński z bystrzakami spakowaliby mandżur. No i wyobraźmy sobie, że jest taka, wiecie, hipotetyczna, to ja tak hipotetycznie. Nie chciałbym, <laughs> żeby to się stało generalnie, ani nam nie życzę tego Brytyjczykom, ani nie życzę tego sobie, ale wiecie, no, jakie byłyby tego konsekwencje, gdyby polska złotówka dzisiaj obniżyła, wiecie, jakie by były tego konsekwencje, gdyby polska złotówka obniżyła dzisiaj z 5,70 na 2,9? Popatrzmy, my mamy sytuację, w której dzisiaj euro to jest po 4,23. Złotówka się trochę na chwilę umocniła do 4,19, ale znowu się odbiło euro. Przy naszym wielkim oprocentowaniu mamy gigantyczne oprocentowanie. To już, ale dzisiaj to jest o złocie, szanowni państwo, o złocie film. No i zobaczmy złoto, jak się wybiło do dolara amerykańskiego. No i mamy tutaj dolara amerykańskiego. Na 3-godzinnym widzimy najwyższy wykres 2000, szanowni państwo, 831 dolarów. Tutaj mamy, szanowni państwo, 2831 dolarów 53 centy amerykańskie. No i proszę zobaczyć, 2831 dolarów i tyle samo centów. No i minutówka, szanowni państwo, oto najnowszy rekord ceny złota w dolarze amerykańskim, czyli 2000, tutaj na minutówce widzimy 830 dolarów amerykańskich i 76 centów, szanowni państwo. No niesamowita. Tak jak mówiłem, że prędzej czy później się przebije, jeżeli funt wcześniej przebił, no i przebiło, prawda? Mówię, jeżeli funt przebił, to pewnie dolar też przebije. No i przebiło, prawda? To jest, wiecie, 3000 dolarów i sobie ludzie mówią, niemożliwe, że to tyle jest. No, mówią, niemożliwe, że no, jedna uncja złota może kosztować na przykład 4000 dolarów, czy 5000 funtów. No jak najbardziej jest to możliwe. Ja przypominam, szanowni państwo, że w 1971 roku jedna uncja złota kosztowała 36 dolarów, tak? A dzisiaj to jest 2000 tam, prawie 3000 no, dolarów, no. 2900 prawie, tak? Z 36. Przypominam, że w 71 roku jedna uncja złota w funcie brytyjskim kosztowała 15 funtów, czyli godzinę pracy dzisiaj w Wielkiej Brytanii, można powiedzieć, nie? Bo tyle się zarabia w godzinę w Wielkiej Brytanii. No, tyle kosztowała jedna uncja złota wtedy. No dzisiaj jedna uncja złota <laughs> w funcie brytyjskim to 23 setki, nie? No tyle zarabia się w półtora miesiąca na płacy minimalnej, nie? Czyli musisz półtora miesiąca pracować, żeby kupić jedną uncję złota w Wielkiej Brytanii. No i tyle, no. Kiedyś to było 15 funtów, dzisiaj to jest 2300. 15 funtów, a 2300, <laughs> szanowni państwo, że to jest szokujące, tak? To jest 160-krotność. Funt brytyjski zawalił się 16 tysięcy procent do złota od 71 roku. No i tak na sam koniec jeszcze zobaczmy, szanowni państwo, XAU, AUD. Tutaj mamy złoto do australijskiego dolara. Już nie będę sprawdzał, czy to rekord, czy nie rekord, bo dolar to tam australijski to już w ogóle. Jedna uncja złota w dolarze australijskim to na tą minutę 4562 dolary australijskie. 4562 z siódmego roku z 700, nie? Czyli z 700 na 5000.
Szanowni Państwo, złoto do dolara kanadyjskiego. Proszę bardzo. 4112. <laughs> W 2017 roku 652. Szanowni Państwo, złoto idzie, pnie się do wszystkiego, do jednego mniej, do jednego bardziej. W jednych dolarach kosztuje to już kanadyjskich i tam australijskich, <laughs> w kanadyjskich, australijskich, dobra, 5000 dolarów. Widzimy tu kanadyjski ponad 4000 dolarów. Szanowni Państwo, amerykański to prawie już 3000 dolarów. <laughs> Funt brytyjski to 23 setki, 2300 dolarów. I jest to, szanowni Państwo, totalny szok dla wielu. Dla mnie to tam żaden szok nie jest, prawda? Bo jeżeli złoto mogło wzrosnąć siedmiokrotnie od roku 2016, szanowni Państwo, czy ośmiokrotnie do dzisiaj, no bo jeżeli funt brytyjski kosztował 3 setki, a dzisiaj to jest 23 setki, no to ile to jest, szanowni Państwo, razy? No, szanowni Państwo, jest to 23. Ja sobie dokładnie to policzę na kalkulatorze, żebyśmy mieli, nie będę w przybliżeniu, prawda? Nie będę tego w przybliżeniu robił, tylko zobaczę to, szanowni Państwo, w dokładnych liczbach. No i mamy 23, 2300 podzielić na 300, szanowni Państwo, 7,66, czyli prawie 800%, 766%, 800%. Jeżeli te 766% razy 2300, no to gdyby złoto miało podrożeć od dzisiejszej ceny do funta brytyjskiego przez ostatnie 18 lat, no to by kosztowało 17, prawie 18 tysięcy funtów, tak? Tak jest, za 15 lat złoto może kosztować, szanowni Państwo, 20 tysięcy funtów za jedną uncję, 25 tysięcy funtów za jedną uncję, 30 tysięcy funtów za jedną uncję. A jeżeli nie wierzycie, no to zobaczmy, szanowni Państwo, no, dolar australijski to już prawie 5 tysięcy. <laughs> No idzie w górę. Szanowni Państwo, nie namawiam nikogo do kupowania złota, robienia czegokolwiek ze swoimi pieniędzmi. Zapraszam jedynie do subskrybowania. To jest wszystko wideo edukacyjne, informacyjne. Zapraszam do subskrybowania, będziemy coraz mądrzejsi. A jak będziemy coraz mądrzejsi, to będziemy coraz bogatsi i nie będą nas robić w ciula, nie będą nam wciskać papierków jak ostatnim frajerom. Pozdrawiam, do usłyszenia już wkrótce. Cześć.